Mordo, prawdziwa kobieta w życiu ci czegoś takiego nie wyrządzi. W życiu. W życiu nie spowoduje, żebyś ty miał złamane serce. Nigdy nie naruszy twojego zaufania. Nigdy. Kurwa, człowieku nawet nie zbliży się do twoich granic. Będzie się liczyła dosłownie z każdym twoim zdaniem. Na każde pytanie dostaniesz odpowiedź. Każdą kłótnię będzie chciała z tobą rozwiązać. Będzie pamiętała o twoim wszystkim. Twoich wszystkich rocznicach, o twoich wszystkich opowieściach, demonach. Nigdy nic nie użyje przeciwko tobie. Uwierz mi, prawdziwa kobieta to skarb. Dla nas, zajebanych robotą, kto ci, brat, do tej pory pomagał? Ty o wszystkich zadbałeś. No i właśnie chciałbym, żeby w końcu ta jedna zadbała o ciebie. I taką chcę, abyś miał partnerkę. To ma być najlepszy ziom w twoim mieszkaniu. Ty wpadasz na pomysł, kurwa, a jakbyśmy zrobili coś, to ona już idzie po mopa. To już jest zabawa. Największy rozpierdol, najbardziej pojebane akcje w twoim życiu ty masz robić z twoją partnerką. Tajemnice, chore akcje, wygłupy. Nie. Ty nie masz pierwszy raz zbankrutować i upaść psychicznie przez typiarę, tylko ty masz przeżyć miłość życia i najcudowniejsze partnerstwo z kobietą. I przy takiej kobiecie, stary, ty nigdy nie upadniesz. Nigdy, rozumiesz? Tylko uwaga, bo tutaj widzę, że jest często powielany jeden błąd. Panowie, wy do związków, panowie, wy nie wybieracie kobiet. Wy wybieracie dziewczynki, dla których wy będziecie jak starszy brat. Wy macie kupować zabawki, wy macie zabierać fajne miejsca na wczasy. Ma być fajnie, ty masz być większy, silniejszy, masz bawić, rozpieszczać. A jak już będziesz na skraju wyczerpania psychicznego i będziesz już bankrutem, to zostaniesz po prostu wyjebany raz a porządnie, żebyś tą dziewczynę już do końca życia zapamiętał. Wy kobietę wybieracie oczami. Pełna zgoda. Partnerka ma podobać ci się i powinna ci się podobać. Masz szaleć na jej punkcie. Ale ty wybierasz tylko oczami. Widzisz kawałek cycka czy dupy i tobie się kurwa odkleja rzeczywistość. Widzisz od zajebania potocznie zwanych czerwonych flag i nie robisz z tym absolutnie nic. Ty dzisiaj widzisz, że ty musisz się prosić o spotkanie. Ty musisz się prosić, żeby w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym ktoś odpisał ci do dziesięciu godzin na wiadomość na komunikatorze. Powiedz mi, naprawdę nie ma czasu na wiadomość? Przecież ty też ciężko zapierdalasz. A powiedz mi, czym się ta twoja wybranka zajmuje na co dzień, że tam jest aż taki ścisk czasowy, że tam chłopie nie ma czasu na wiadomość. Panowie, czemu wy nie wybieracie kobiet? Uwierz mi, że jak ty poznasz kobietę, ten proces zdobywania zobaczysz, jaki jest zabawny, przyjemny, romantyczny, po prostu bajeczny. Wiesz, jaka będzie różnica, jak ty w końcu trafisz na kobietę? Ona ci doskonale pokaże, że jest tobą zainteresowana. Ona ci absolutnie w twoich różnych próbach nigdy nie będzie przeszkadzać. Gdziekolwiek byś ją nie zaprosił, Ona z tobą, bracie, pojedzie. Po prostu. Mało tego, ona ci nawet podpowie. Tak, kiedyś jaką kuchnię lubi albo jakie jest jej ulubione danie. Wiesz po co? Po to, żebyś pewnego dnia powiedział sami u mnie albo ja dla ciebie. Urządzimy to twoje ulubione danie. I to jest najlepsze spotkanie dla niej. Jeżeli razem spędzicie czas, zrobicie sobie romantyczną kolację, albo ty ją zaproś do siebie na romantyczną kolację. Ale brat, tutaj nie ma dymanka na pierwszych randkach. To jest poważna kobieta. Zapraszasz na kolację, podajesz jej ulubione danie, które ty przyrządziłeś. Możesz wyznać, że robisz jej pierwszy raz i jeżeli jej nie smakuje, to niech wypierdoli. Taka kobieta jasno ci pokaże. Jestem tobą zainteresowana, nie interesuje mnie nikt inny, nie jestem tego typu laską, że z jednym spotyka się, pisze mu dzień dobry i dobranoc i z drugim też. Nie, mężczyźni wiemy, że jak zakochamy się w tej wybrance, ona jeszcze nie wie, że jest tą szczęściarą, prawda? My jesteśmy wpatrzeni, jak w obrazek. I nas nic nie interesuje i uwierz mi, kobieta ma dokładnie tak samo. Ona też będzie w ciebie wpatrzona. Dlaczego takiej kobiety nie ma przy tobie? Powiesz mi, że nie ma? Takich kobiet to jest większość. I te dziewczyny by ci w życiu takiego numeru, kurwa, nie wycięły. Ty trafiasz na królewnę, kurwa. Ty, chłopie, jednorożca podrywasz. Ty podrywasz człowieka, z którym nic nie możesz zrobić. Ty tam nic nie możesz zapytać, omówić. Nie, możesz. Zabierać na zakupy, zabierać na wycieczki, kupować dużo fajnych rzeczy i najlepiej nie rób nic więcej. Nie zadawaj pytań, nie interesuj się. Wynajmij jej jeszcze mieszkanie, weź jej furkę jakąś dobrą i ją utrzymuj. Będziesz wymarzonym partnerem. Tylko powiedz mi, a tobie, brat, kto kurwa w końcu pomoże? Ile takich dup cię